Cześć, mam odciśnięte czoło od czapki jeszcze. Widzicie, jakie mam fajne prążki? Chodzę w czapce, bo jest zimno. Jak tam dzisiaj net? No tak jak wam pokazałam na załączonym obrazku w tym, na Discordzie. Jest kiepsko. Kiepsko jest dzisiaj. Tak było, zanim odpaliłam streama. Demon prędkości. Teraz mam dwa mobilne internety naraz.
Dzisiaj był tak zjebany dzień, dobrze, że się już kończy i chociaż na koniec humor na stremie sobie poprawię.
Ej, czyli to nie tylko ja dzisiaj mam taki. Zobaczmy biomet, bo coś czuję, że wszyscy wiemy, jaki jest. Oj, i wszyscy mamy rację. No i co? Dajcie spokój. Tragedia. No ja się dzisiaj czuję jak gówno. I wyglądasz też podobnie. Domyślam się. Jest mi zimno, nic mi się nie chce. Jestem taka... Odkręciłam sobie teraz grzejnik na czwóreczkę, żeby mnie się zagrzało co nieco.
Sie.
Ale normalnie dziś żygałem, a jutro mam egzamin. Super. No i przywitajcie Ryśka. To jest Rysiek 2.0. Rysiek, zostaw mój dzbanek. Rysiek bez jajec. Dzisiaj Rysiu miał ciachu ciachu.
Oddajcie mu jajca o.
Nie oddamy, już jest po. Zostawcie mój dzbanek na wodę, no. Zostaw.
I miłego streamka, bilety na pociąg już zarezerwowane.
To moja woda. Ryszard, uspokój się. Właśnie nic Ryśkowi nie jest po znieczuleniu. Ja nie wiem. Ja kiedyś oddawałam jednego kota do kastracji i jak wrócił, to cały dzień był w kołnierzu.
Dzień dobry.
Po tej narkozie był taki fifiu fom fom, fiu fom i trzeba było się nim zajmować. A Rysiek wrócił, jest normalny. Nie wiem, o co chodzi. Gadałam dzisiaj z gościem z Wordy, no i musieliśmy odwołać niestety wyjazd na Sri Lankę, ponieważ zostało bardzo mało czasu do wyjazdu i nie było pewne, że uzbieramy wystarczającą ilość osób, więc osobom, które zapłaciły, zostaną zwrócone środki, a my zaplanujemy na przyszły rok wyjazd gdzieś może bliżej, może taniej, no i przede wszystkim wcześniej wam go ogłoszę. Źle się czuję ostatnio psychicznie. Ja się dzisiaj źle czuję psychicznie, ale fizycznie też, bo mam okres, więc really od paru dni mam ochotę siąść i się rozpłakać, nie wiem, o co chodzi. Ja się wczoraj popłakałam. O co ja się popłakałam? Aha, bo powiedziałam Remkowi, żeby mnie przytulił i on mnie przytulił. Ja się rozpłakałam, bo miał zimne ręce na przykład. Zaczęłam płakać. Ale dobrze, że nie przyszło się dziś do biura w takim razie. Też tak uznałam, Peter, że mój stan jest za mało stabilny, żeby debatować dzisiaj z wami. Ale jutro o 11 mnie, wiesz, już nie ominie, nie? Ej, z Remkiem jest tak, że jak sprzątałam ten pokój i wywalałam stąd rzeczy i miałam na przykład karton i chciałam go wyrzucić, to Remek mówi, co ty, dobry karton.
Dobra, zobaczcie, co Katarzyna chciała wyrzucić.
Nie, nieprawda.
Chciałaś to wyrzucić, jest...
Nieprawda.
Ale nie leć teraz chciałaś to wyrzucić, proszę zobaczyć, jakie ładne. Ja powiedziałem nie, zostawię.
<laughs> A po co by ci był lek z napisem Kasi?
No rozjebie i będzie na rozpałkę na ognisko. Drewniane.
Aha.
Widzisz, jak ci pasuje? Kasix on air.
Ej, czy tu czujesz, że tu jest zimno? Ja sobie siadam bliżej grzejnika.
Będzie mi cieplej trochę. Trzeba było powiedzieć, że Remek cię ogrzał. Remek nie lubi okazywać mi uczuć przed kamerą. Wy nie zauważyliście tego? Przecież on przez 3 lata mi nigdy nawet buziaka na streamie nie dał. Rozumiesz? Bluza jest z Blodest. Blodest do mnie napisało na Instagramie: siema, chcielibyśmy ci wysłać nową kolekcję ubrań, którą wypuściliśmy. A ja mówię, czy ta wasza nowa kolekcja to ten ostatni post na waszym profilu? A on mówi, że tak. A ja mówię, a to nie podoba mi się, to możecie mi wysłać następną. Takie brązowe kolory mają nowe i mi się nie podoba. Dajcie znać, co wy sądzicie. Ja może nie mam gustu? Pewnie ja nie mam, ale no nie podobało mi się. O, takie. Takie brązowo-czarne. No mi się nie podoba. <laughs> No i napisałam, że mi się nie podoba. No ale miło napisałam, że to kolejną mi możecie. <laughs> Coś nie odpowiadasz, nie chcesz się wypowiadać o kontrowersyjnych sprawach, a gadasz co chwilę o wiatrach trochę meh. Co? O wiarach, nie o wiatrach, okej. O co pytasz? Bo może nie przeczytałam po prostu. Zapytaj jeszcze raz, czekam. A chodziło mi o osoby LGBTQ. No i co? W związku z tym? Czy je szanujesz, czy coś? Ludzie jak ludzie. To tyle z tego pytania, którego unikam. Co sądzisz o osobach innych orientacji seksualnej, bo nie chcę wspierać homofobów? Rozumiem. Ja rozumiem, ja wam wytłumaczę. Tak, on pyta mnie, czy ja jestem tolerancyjna, czy nie jestem homofobem, bo jeżeli mnie ogląda, to mnie wspiera i dlatego on pyta, jakie ja mam podejście, bo nie chcę wspierać osób, które są homofobami, rozumiecie? Już załapałam twoją pokrętną logikę. Słuchaj, nie jestem homofobem. Mocne wyznanie, Kasia. Dzięki. Kurczę, no strasznie mi zimno. Ja zaraz wlezę na ten grzejnik, no mówię wam. Mam takie przemarznięte łapki. Mam bluzokoce, ale to i tak nie to. Przecież ja mam na sobie koszulkę, mam bluzę grubą, mam grube spodnie, grube skarpety i dalej mi zimno. To jest takie wewnętrzne zimno. Nie mam kalesonów. Ej, szczerze, nienawidziłam nigdy rajstop, ale zastanawiam się nad powrotem do rajstop. Dziewczyny będą, albo chłopcy też powinni wiedzieć. Czasami mogły wam mamy zakładać w przedszkolu takie grube rajstopy. Nienawidziłam tego. Naprawdę nienawidziłam tego, tych rajstop. Jak ja nie lubiłem kalesonów, jak chodziłem do szkoły, a miałem tego dnia WF, koledzy się ze mnie śmiali. Ciekawe to jest, że na początku ludzie się z nas śmieją, a potem siedzimy tacy dorośli i mówimy, chyba czas na kalesony, czas na rajstopki, bo zimno. I już teraz mniej zwracamy uwagę na to, co będą nam mówić ludzie, bo myślimy sobie, jak zrobić, żeby nam było jak najwygodniej. Wyobraźcie sobie w dorosłym życiu śmiać się z kogoś, że nosi kalesony, albo że ktoś ma rajstopy. I he, he, ale beka, że masz rajstopy. W dorosłym życiu czegoś takiego kurwa nie ma. Ja noszę kalesony z dumą, lat 25. Ja mam bawełniane skarpetki w króliki i chuj. Ja nigdy nie mam dwóch takich samych skarpetek i chuj. Anarchia społeczeństwa, jeżeli chodzi o ubiór. Ubierajcie się jak chcecie, ważne, żeby było wam wygodnie i cieplutko. Przede wszystkim cieplutko. No ale właśnie mi też się wydaje, że spodnie to dla mnie już za mało i czuję, że strasznie mi marzną nóżki i muszę się doinwestować sobie w jakieś takie grubaśne rajstopy, takie cieplutkie. Jak macie dziewczyny jakieś takie właśnie grube rajstopy do polecenia, to dawajcie mi na priv mi wyślijcie. Ja w ogóle nie jestem zahartowana na zimę. Ja mam taką bieliznę termoaktywną, tylko że ja mam narciarską, taką, która w minusowych temperaturach, żeby dobrze działała. I boję się, że jak pójdę w niej do biura, to że się ugotuję. W takich rajstopkach czuję, że będzie to, że to będzie to. I wiecie, co se zrobię z tymi rajstopkami? Portkuję se tam koszulkę w środek. To jest zajebisty plan. Co myślisz o na przykład chłopakach w spódniczkach, a na przykład dziewczynach, które noszą męskie ubrania? Oficjalnie składam petycję o tym, żeby wszystkie ubrania były unisex. Słuchaj, jak chcesz nosić spódniczki, to se noś. Ja, jeżeli pytasz mnie o personalną opinię, miałabym totalnie wyrąbane w to, co się ubierzesz. Na przykład Mandzio. Lubiłam Mandzia tak samo jak nosił spodnie, tak samo jak nosił koszulki, znaczy spódniczki, sukieneczki, stroje dla pokojówek. Wyrąbane w to miałam. Lubiłam Mandzia. Po prostu. Nieważne, w co się ubrał. A gdyby Remek nosił spódniczki, a skąd wiesz, że nie nosi? Mogę przyjść do pracy w spódniczce. Peter, czym się różni spódnica od sukienki? Sukienka to takie na całe ciało, a spódnica na dupie. Dobrze. Peter, będę zachwycona, jak przyjdziesz do pracy w spódniczce. I znam jednego pracownika w naszym biurze, który będzie jeszcze bardziej zachwycony niż ja. Więc tak, przyjdź. Chcę to zobaczyć. Tylko powiedz mi kiedy, przyjdę nawet na 7 rano, żeby być jeszcze przed tobą, żeby to zobaczyć, jak wchodzisz. Proszę. To będzie dobre. Peter musiałby chyba przegrać jakiś zakład, tak mi się wydaje.
Dzięki Tobie zyskujemy nie tylko perspektywę pełną mądrości, ale także motywację do rozwijania samych siebie i dążenia do wyższych standardów.
Jako Szymon mądrze mówi. Widzisz, Szymon, jesteś tym, który ma otwarte oczy i umysł. Widzisz więcej niż inni ludzie. Bardzo dobrze, Szymon. Nie zapomnij przelogować. Ja mam rączki tutaj, ja nic nie klikam. To lud się wypowiedział. Głos ludu przemówił. Śliczna jestem. Boże święty, co was tak miło dzisiaj wzięło? Gdybyście byli moim chłopakiem, to zapytałam was, co przeskrobaliście w tym momencie. Jest zbyt podejrzanie miło. Dobry biometr to dobry humor. Właśnie biometr jest dzisiaj chujowy. O, porada życiowa. Kasiu, pytanko. Czy jak w wieku 15 lat bardziej wolę gadać z dziewczynami niż z chłopakami, bo czuję, że one mniej odwalają? Brakuje mi w tym pytaniu pytania. Czy to dziwne? Okej, czyli twoim pytaniem jest, czy to dziwne? Nie, to nie jest dziwne. Pozdrawiam. <laughs> Nie no, to nie jest dziwne. Może koledzy w twoim wieku, w wieku 15 lat, mają fiu bziu w głowie, są mniej rozwinięci emocjonalnie. Jeżeli ty jesteś osobą bardziej rozwiniętą emocjonalnie i tak życiowo, to jest duża szansa, że będziesz wolał rozmawiać z dziewczynami. I jako dziewczyna wolałabym się zadawać z chłopakami niż z moimi rówieśnikami, bo to, co one robią, to jakaś tragedia. Trawa jest zawsze bardziej zielona po drugiej stronie płotu.
Siema, ile za nutę do oceny mam taką, nie wiem czy walić do niej jakiś klip.
Dzisiaj oceniam nutki za 77 zł. Rabini niezdecydowani. Dzisiaj taniej. O, taniej, promocja. O, dzisiaj drogo, drogo.
Widzę, że każdy ma swój punkt widzenia, tak?
Więc tak, nuta o tym, co nas aktualnie denerwuje w necie. Moja pierwsza zwrota.
Rozeszły się nasze drogi, została mi muza rap.
O Jezus, nie tylko wasze drogi się rozeszły, ale ty i bit również. Ojojoj.
Nam podkładać nogi, choć nie mieli jak.
Czy ten kolega ma jakiś aparat na zęby, gumę do buzi w buzi albo nie wiem co. Tak brzmi, jakby miał. 1 dykcja, 2 tempo, 3 tekst do poprawy, jeśli chodzi o składnie i rymy. Są za proste i przewidywalne, po prostu bez polotu. 4. Bawcie się dalej, chłopaki. O, to są jednak moje słowa. Nie przeczytałam tego z czatu. To ja tak mówię. Ja nie rozumiem, jak są ludzie, którzy... Może ty mi, Marti, to wytłumaczysz. Jesteście grupką chłopaczków, nie? I stwierdzacie, ej, nagrajmy sobie jakąś nutkę. I dlaczego w tych nutkach zawsze mówicie: kurwiam gierkę, dupeczki są moje, mamy dużo hajsu. Jak wy nie rozmawiacie gierki, żadne dupeczki nie są wasze i nie macie hajsu. Dlaczego? I to nie tylko wy, to wszyscy tak robią. Dobra, bo tak słuchają mnie teraz uważnie. Co ty lecisz freestyle na czacie? Dobra, dobra, dobra. Wszystkie łapy w górę. Wszyscy słuchają mnie teraz uważnie. Yo, yo. Pum, pum, cs, pum, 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 cs. Daję beat, tylko się z niego nie wypierdol. Każdy nawija se to, co chce. I wiem, że dużo osób o tym nawija, ale jak tworzysz jakieś random nutę bez jakiegoś większego kontekstu, to pierdolisz głupoty. No, czyli to jest taka randomowa nutka, jak ja bym sobie zaśpiewała, że jestem super gwiazdą Hollywood i że wszyscy producenci chcą mnie w swoich wielkich filmach, gdzie każdy wie, że to gówno prawda, nie? To coś w ten deseń. I że mam duże cycki, tak. Mam piklamoty. I to prawda, dlatego większość na przykład moich tekstów sensownych daję na płytę, bo to projekt, co dla mnie jest więcej wart. No i widzicie, jak Marti może wydać płytę, to ja też mogę wydać kawałek. Nas nie powstrzymacie. Tak, Young Udarix wchodzi do gry. Rucham wam matki, wszystkie dupeczki są moje, zjadam to pod ziemię, mam kasy jak lodu. I te fałszywe suki lecą tylko na mój złoty chain. Yeah. I masz dużego fiuta. Tak, też.
Proszę oceń tę nutę. Nuta nie jest moja, ale chłopaka mojej przyjaciółki.
Zobaczmy, konkurencja dzisiaj wysoka. Oh my god, to jest love song.
Wpadłaś mi w oko i nie chciałaś z niego
O Boże, dlaczego w 18 minucie już słyszę tyle fałszu?
Nie wiedziałem, jak
Ała! O kurwa, dusza mnie boli. O Jezus Maria. To jest jakiś troll? Ej, ja nie wiem. Ktoś, kto to wysłał, pisze tak. Cześć, proszę oceń tą nutę. Nuta nie jest moja, ale chłopaka mojej przyjaciółki. Jest znakomita i powinna zostać usłyszana przez więcej osób. Czy ty chcesz, żeby ludzkość ogłuchła? Kurwa, co to jest?
łapiemy vibe. Ja przez oczy nie jesteś jedną na milion, a jedną na 3,5 miliarda.
Kurwa. <laughs> Boże, jak mi zimno. O kurwa. Ja pierdolę.
Jesteś tego
O Boże, ej, to można puszczać ludziom na torturach. To jest ten poziom. Mi się wydaje, że chujowość tej piosenki najbardziej polega na tych dziwnych chórkach, które tak strasznie fałszują. Bo jeszcze główna linia melodyczna byłaby chujowa, ale znośna. A z tym drugim, tym pogłosem, który jest, to jest tragedia. Ja dam łapkę w górę na zachętę. Mam 15 lat i to dość trudne relacje z rodzicami. Ha! To w wieku 15 lat ma dobre relacje z rodzicami. To jest lepsze pytanie. Ze względu na to, że są dość młodzi i jestem wpadką. O, przez co dużo imprezowali i pili przy mnie i musiałam zawsze się kłócić z nimi o to i czuję, że to oni zachowują się jak rozwydrzone nastolatki, a ja jakbym była tą dorosłą i mam już dość mieszkania z nimi i ich kontroli. Ale nie mogę nic zrobić ze względu na wiek oraz czuję, że jestem o wiele bardziej dojrzała od reszty i mogłabym mieszkać sama. Słuchaj, jeszcze się nie wyprowadzaj. Szkoła jest jeszcze ważna dla ciebie, składnia zdania również. Popracuj nad tym. Jeżeli mówisz, że to oni zachowują się jak rozwydrzone nastolatki, a jednak przeszkadza ci ich kontrola, to wydaje mi się, że jednak w jakiś sposób cię próbują wychować. Obrzydliwe, że ty komuś składnie zdania wypominasz. Ej, ja dobrze składam zdania, Peter. O co ci chodzi? Umiem napisać dłuższą wypowiedź, którą ma składnię, a każdy program, w jakim piszę wiadomości, podkreśla mi, że gdzieś mi brakuje przecinka, czy zrobiłam literówkę, nie? Moja porada dla ciebie jest następująca. Uspokój się, ogarnij się. Wydaje mi się, że przeżyjesz jeszcze te 3 lata z rodzicami i nic wielkiego się nie stanie. Omg, mamy kolejną nutkę!
Masz psychy ocenić tego.
Ja nie mam psychy? No mogę kurwa nie mieć. Co to jest? Kary jebary?
Sutana wiruje na wietrze, ej.
No dobra. To faktycznie może być niebezpieczna nuta, której mogę nie mieć psychy. Ocenić.
Kutas jak haczka, orze.
Dobra, nie przetrwam tej nuty. Nie przetrwam tego. Pokonałeś mnie, widzu. Łatwo było. <laughs> Przyjechałam w niedzielę do Krakowa i zamówiłam sobie Ubera. Musiałam dojechać z punktu A do punktu B. No i przyjechał po mnie Uber. Wsiadłam i jadę. Mam ochotę dla was to zarapować. Przez to, że słuchaliśmy tyle dziwnej muzy. Proszę, uratujcie mnie od tego, bo zaraz nie wyjdzie z tego nic dobrego. O nie, zrobiłam rym! Jesteśmy zgubieni. No, więc wracając, jadę sobie z panem, no i zadzwonił do mnie telefon. Ja dobrałam, mówię halo i zaczęłam tam gadać, mama do mnie zadzwoniła. I ten pan nagle się tak obrócił do mnie i tak, i jedzie dalej. Mówię, no dobra. Skończyłam gadać z mamą. On mówi tak, pani Kasix. A mówię, tak. No, z twarzy to tak nie poznałem, ale po głosie jak się pani odezwała, to od razu wiedziałem, że to pani. A lubię sobie pani posłuchać na YouTubie. A mówię, o, to dzięki, bardzo mi miło. No i sobie zaczęliśmy gadać. A to taki chłop, bym powiedziała, że jest około 40. Jeżeli pan tego słucha, to przepraszam, jeżeli się pomyliłam.
Jesteśmy dumni z wszystkich rodaków, co brali udział w marszu, by pokazać młodzieży, że trzeba pamiętać o tak ważnym dniu.
Dla mnie 11 listopada jest szczególnie ważnym dniem, ale nie ze względu na święto narodowe, a dlatego, że Są wtedy urodziny mojej mamy i to właśnie świętowałam w poniedziałek. Byłam na urodzinach mojej mamy wczoraj. Tworzy cały czas książkę, stara się, robi. Mamy już ostateczny wzór na fartuch. Mamy już skończoną praktycznie całą redakcję książki, więc już niedługo, już niedługo. Mam nadzieję, że to będzie wasz prezent pod choinkę. Ja tam wolę święta niepodległości. A ja tam wolę urodziny mojej mamy.
No dobra, mój sekret, walił mnie jeden facet tyłek.
Wiecie co? Gdybym miała dużo czasu i dużo ambicji w życiu, to wzięłabym ten projekt. Wzięłabym Random Bruce'a i zostałabym jego działem kontentowym, PR-owym, życiowym, kurwa, asystent. Wszystko. Kurwa, wszystko. Ale czuję, że to byłaby misja mojego całego życia.